Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Dzisiaj ze mną jest Madzia,
Cześć!
jest Virious i jest Wojtek.
Siema.
Siemanko, kurwa.
I ciśniemy sobie <laughs> dalej w Isaaca, w naszego cudownego, przezaje fajnego Isaaca. I co, Madzia, zaczniesz od challenge, czy, czy od czego zaczynamy?
No ja bym proponowała, że każdy swój challenge przeczytał. Chyba że nie macie, no, wglądu, to ja już mogę przeczytać.
Chyba że nie potraficie czytać.
Znaczy, no ja mam do swojego, ale jak chcesz, to nie wiem.
Też. Nie, no dobra, to w takim razie każdy swój. To był challenge zróżnicowany. Nie pamiętam, czy go znalazłam w komentarzach, czy w wiadomości prywatnej. W każdym razie ja mam takie itemy jak Cupids Arrow, The Peeper, Spelunker Hat, Rosary, The Halo, Lunch, Dinner, Dessert, Stigmata. Dlaczego nie ma kolacji? Dobra, i The Bible.
Nie dowieźli.
Dobra, to teraz.
Dieta.
No czytaj, Virious.
E, Okej, ja mam Technology, Technology dwa, Robo Baby, Money Equals Power, Treasure Map, The Compaq. Nie wiem, czy chodzi o kompa, ale założyłem, że chyba chodzi o kompas.
<laughs>
E, nie było itemu z ikonką laptopa.
Kontakt samochodu.
E, do tego jeszcze Trandscendence, X-Ray Vision, Quarter i Prayer Card.
O.
I tyle ode mnie.
Dobra, to ja przeczytam, bo Wojtek, ty masz ten sam, nie?
Tak, ja mam ten sam co Kina, ponieważ dla mnie nie starczyło challenge.
Dokładnie. Niestety nie był uwzględniony.
No bo ty jesteś nowy w naszym teamie, to następnym razem ci wymyślą.
Dobrze.
Dobrze. To mamy Yum Hearta, Spider Bite'a, e, Ouija Board, The Mulligana, e, Mutant Spidera, Polyphemusa, Serduszko, e, Lunch, Dinner, Dessert, Breakfast i Super Meat Boy Super Fun.
Ouija Board.
S M P Super Fun.
Też kolacji nie mieliście.
Tak, nie dowieź nam kolacji i Wojtek powie, na jakim seedzie gramy.
Seed to jest moja data urodzenia zero dwa zero sześć tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden.
Tak, a zasady są takie, że my sobie tak ustaliliśmy w sumie, że nie wchodzimy nigdzie, tylko bierzemy itemy od bossa, ewentualnie od anioła i diabła, a poza tym nie możemy zmieniać przedmiotów, które mamy aktywowane pod spacją.
Dokładnie.
Dokładnie. To co?
Aha, taka sytuacja, okej.
Startujemy.
Czyli rozumiem, że do żadnego pomieszczenia nie wchodzimy, tylko do bossów, tak?
Tak, nie wchodzisz do sklepów, do arcade roomów, do pokojów pokutnych, do pokojów z kolcami, do
Dobra, czyli, czyli
Do niczego nie wchodzisz.
biblioteki.
Najlepiej się nie ruszaj z miejsca.
do niczego, tylko do bossa.
Tak.
<laughs> Dobra.
No to tak było. Dobra, idziemy.
Dobra, to... Aha.
To siup, tak?
No.
Siup.
Jep.
I oczywiście muszę mieć ten treasure room. Na dzień dobry, ale...
Ja też, ale już mam bossa.
Też mam bossa. A czyli rozumiem, że od razu do bossa idziemy, tak?
Monstero.
Nie no, jak chcesz, możesz sobie eksplorować, nie?
No może.
No to twój wybór.
A to ja sobie poeksploruję.
No.
To sobie poeksploruj.
Ale sobie poeksplorowałem. Mm.
Kurna, zagrałem na twardziela, widzę.
Co, już w cavesach jesteś?
Nie, nie.
<laughs>
Nie aż takiego. Ale widać, że ktoś, kto przygotowywał tego speka na dzisiaj, jest chyba naszym stałym widzem, bo zna moje mocne, aka słabe strony i kończenie bossa też.
Tak, zrobił z ciebie znowu Indiana Jonesa, nie?
Eee, o Boże. To kto, kto nie miał
Jej, zabiłem bossa.
Ja też.
sumienia?
I mam teraz takiego speka, że po prostu właśnie y, będę całkiem szybki w tym odcinku.
Ja. Dla mnie za dużo hapeków tutaj jest, no ale dobra.
Was zaskoczę.
Dla mnie jest idealnie.
Nie, no dla mnie też jest idealnie.
A ja się nie wypowiem.
Miła odmiana.
Może tak.
No, czyli też idealnie dla ciebie jest, nie?
No.
Dokładnie.
I tak będę lepszy od Kiny, chłe, chłe.
Mm, powodzenia.
Skrzyneczki, rozumiem, otwieramy, tak?
<laughs> Tylko ja wejdę do chesta,
Jak zwykle.
Tak, tak, tak.
<laughs> a ty nie.
Tak, skrzyneczki, tak.
Skrzyneczki.
Okej.
O, a ja mam główkę.
Też mam główkę, która pluje we mnie muszkami.
Chłop.
Ja mam kolo-
A nie, a ja mam główkę Isaaca, która lata za mną i pluje razem ze mną.
A.
kolorową zabawę miałem, jolo.
Niestrawność?
Co daje czerwono-biała piguła?
No. Tutaj wszystkie, tutaj wszystkie piguły
Nie wiem.
Czerwono-biała igła.
będą dobre.
Piguła!
Piguła.
<laughs>
Jezu, igłę, tak. Hmm, kompas?
Dobra, użyję.
Wojtek, wszystkie pigułki są dobre na Kainie.
Yy,
E,
Albo neutralne.
nie wiem.
czy złote chesty możemy otwierać, czy nie?
Tak.
I tepło mnie do,
Tak, bo ja sobie otworzyłam.
Tak.
tepło mnie do białego serca. Mogę to wziąć?
Tak, i zgiń.
A co to da?
Nic. <laughs> Znaczy, nie, jak przejdziesz sobie, słuchaj, do następnego, nie, roomu, znaczy roomu, do następnego levelu, to to się zamieni białe serce w czerwone serce.
No. Mhm.
Jako kolejny hapek.
Aha. Taka sytuacja, okej.
Come on.
Virious w case'ach, gdzie jest boss?
Ja tam nie zszedłem.
No, come on, no to
Jak to nie zszedłeś?
No, dopakowuję się tutaj.
ruszaj się. Boże, człowiek czeka, żeby się dowiedzieć.
Dobra, już wam powiem.
I tu wy już tak daleko jesteście?
O.
No ja jestem na basement dwa, przepraszam.
Kurde.
Ja jestem na Capesach jedynce.
Ja też. Gdzie Kina poszłaś?
Szukam bossa.
Kto tu i kto tu szybko?
Poszłam na lewo, znaczy w
Ja jestem
Ty, ty...
dół i na lewo.
dopiero na drugim bossie, jolo.
Tak, Kina, na lewo nie ma bossa, to dla twojej informacji.
O, super, dzięki.
No, na prawo pewnie będzie.
Boss jest na prawo.
Super, dzięki, wiesz?
Dzięki, Virious.
No, chciałyście potwierdzenia, bo nie byłyście pewne na przykład. To teraz już wiecie na, na pewno.
W sumie mamy teraz cztery osoby, możemy wrócić znowu do trzech.
Potwierdzam, jest na prawo.
No, zawsze coś.
No.
Ale że ja, tak?
Yy, widzowie, zapamiętajcie, jakie pogróżki tutaj są właśnie. Tak, tak, tak się gra
Jakie pogróżki?
Przy-, a czy myśmy powiedzieli, że
właśnie.
Przepraszam bardzo.
do ciebie?
Czy, czy my groziłyśmy? Nie, my
Tylko ostrzegałem.
Ja słowem nie powiedziałam, że to chodzi o ciebie, a ty marudzisz.
informowałyśmy.
Nie wierzę, jestem idiotą.
No, a dlaczego tym razem?
Bo użyłem bombę nie w tym miejscu i nie mam dostępu do skrzyni.
Brawo.
Dzięki.
Okej.
A nickel. Treasure roomik. Chlip, chlip.
Pestilence?
Glizda, no come on.
W Cavesach nie wiem, czy walczyliście już z bossem, czy nie.
Nie.
Nie, ja się zbieram do niego dopiero.
To jest ten taki zielony. Famine albo Pestilence to się nazywa.
Żygacz.
Ten wybuchowy mi taki plujący.
Żygacz.
Ale to w prawo na, dół, na dół, tak?
Tak, tak. Cał, cały
Tak.
W sumie...
czas w prawo i cały czas na dół.
Rozumiem, że w tych Blood Roomach, co trzeba tam się poświęcić trochę, też nie wchodzimy, tak?
To nie.
Nie. Nie wolno się poświęcać.
Yy, do Angel Roomów możemy?
Tak.
Możemy. Do diabełka możemy.
Też mam główkę Isaaca, Madziu.
Ciała?
Też za mną lata i strzela.
A Izaka główka?
Mhm. O fuck.
To takie miłe jest, nie?
No, ona jest taka słodka.
No, tylko zapłakana.
Futrzak, zostaw ją, kurw.
Jest taka niewinna, taka jak ja.
Virious, ty pomiocie szatana.
Wiesz, ty i niewinność to, to są dwie sprzeczne rzeczy.
Co, co ty tam za bossa kina masz?
E tam.
Oczywiście.
Posunąć bliżej.
No!
Ej, dostałem, dostałem kleszcza.
Pierdoło!
Co kleszcz daje?
Nie, nie wie.
Weź sobie, będziesz miał, weź, będziesz miał
O!
Znaczy wiesz, jak kurwa.
słabszych bossów.
Ale no jeżeli wiadomo jak
Tak, ale już nie będziesz mógł żadnego trinketu wziąć.
A po co mu?
Ale to skąd mogłem wiedzieć, że to trinket? To jest gdzieś napisane?
No nie jest.
Nie.
No. Wziąłem to, co mi z mopka wypadło.
Virious, co miałeś w Angel Roomie?
E, Halo.
No nie, na koniu facet.
Nie, to ja miałam ten. Boże, ten, ten.
Kina, <laughs> kojarzysz na koniu?
Tak.
Dobra, Virious, w dwójce w Cavesach, gdzie jest boss?
Pozdrawiamy Banina, no właśnie.
E, na lewo całkiem.
Na lewo, dziękujemy.
Dobra. Ja oczywiście zlazłam na dół, nie?
Ja, ja uwielbiam jak... Ja też poszłam Magda w dół, nie przejmuj się. Ja uwielbiam, jak Virious ma takiego speca.
Dobra, jest. Jestem K F C dwa.
Peka.
Tak. Nie dawajcie mu więcej, słuchajcie.
Ej, co? Ale przynajmniej teraz jestem szybki.
Nie no właśnie dobrze.
Virious lubi tego i P K K. Niech on sobie na tym gra.
Nie lubię I P K K.
<laughs> Jak nie? My wiemy, że ty lubisz.
Kiedy powiedziałem, że lubię I P K K?
Ja.
Ale my wiemy, że lubisz.
Okej.
Może szczerze bym wiedział, o co wam chodzi, <laughs> to by było dobrze.
Polaroid. <laughs>
O, itemy z gry. To
Tak.
Aha.
mówimy o itemach z gry.
Spoko.
<laughs>
Virious lubi wszystko, co go spowalnia, nic nie daje.
Jak nic nie daje?
<laughs>
Kompletowałem mojego speka, kartografera aka Indiana Jones speka, yy, przez chyba pół godziny.
O kurwa, góry. No, a później przez pół godziny biłeś matkę. Sorry, płoda.
I a ile... Ej, czemu nikt nie wspomni, o, wszyscy o tym wspominają, czemu nikt nie wspomni na przykład, ile zajebistych itemów mi wypadło podczas walki z matką?
Fakt faktem dokoksiłeś się podczas tej walki.
Dokładnie, dokładnie.
Tak, i to było piękne. Tyle, co ty na tym kasę nazbierałeś. Serce co prawda nie.
Ej, mam drugi Angel, Angel Room.
No coś leci?
No nie.
Też miałem drugi.
Ja też mam.
No ja nie mam.
A zabiłeś już bossa na Cavesach dwójce?
O, ja mam mitrę.
Nie, teraz jestem.
Też mitrę miałem.
Też mam mitra. <laughs>
O, X L-ka, wirus gdzie boss?
O!
W lewo od startowego.
Przydaj się.
Potem do góry.
W, ale to, totalnie w lewo?
Tak, totalnie w lewo.
Jezus Maria, nie, nie! Zamknij ryj, zamknij ryj!
Aniołki.
Zamknij ryj, paszczurze, no mały!
Tak przynajmniej wiemy, że aniołki Kina zobaczyły.
I walczymy z Warem.
<laughs> Wyobraźcie sobie to.
O jest.
Kina idzie do nieba, zobaczyła anioła. Zamknij ryj, zamknij ryj.
Ale gdzie Kina idzie? Czekaj, wróć.
Do nieba.
No, no chyba cię, Madziu, coś, coś cię dzisiaj Bozia opuściła.
Kina i niebo, serio.
Przecież, przecież ja już mam kociołek w piekle zarezerwowany. Cieplutki, świeża smoła.
Z drzemem.
To będziemy sąsiadami.
Miodny, a ty mi... No.
Dużo siary.
Dokładnie.
Boże, gdzie mnie tepło, za jakie grzechy.
To będę mówił, podejdź no do kotła.
Jezus Maria, telepilsy mnie przeniosły gdzieś w dupę.
Mnie też uwierz, wiesz?
No nie! Come on!
Uwierz, że mnie też.
Oh, po co mi to było?
Się odchapeczyłam?
Po co mnie to było?
A mnie po co było?
Rozumiem, rozumiem, że tych, e, tych takich do życia e, automacików nie rozwalamy też, tak?
A rozwalaj, jak masz czym?
Aha, spoko.
Co tam chcesz, to rozwalaj.
To ci broń.
Jak masz
O, żebraczek.
Ja mam.
Ja chcę żebraczka.
Gdzie jest żebraczek? Ja lubię trykać żebraczki.
Od tego, gdzie
trykać?
Tak.
startowaliśmy w depsach X L C w prawo.
O, ja już mam bossa, dobra, nie będę szukała.
Dostałam podpaskę, no to...
Co załóż?
<laughs> Nie, dzięki.
Wow, Dark Boy. No tak, za zero damage'u w, <laughs> w cavesach.
O, bolsarki.
Tylko że mi nie, nie zaliczy, no bo to jest na osobnym tym, nie?
O, war.
No.
Sejwiku.
Ojej, ojej, ojej.
Virious, ty pamiętaj, gdzie są bossy później, nie?
Znaczy, no ja matkę teraz stuknąłem na razie.
No ja na razie jestem w depsach X L C.
Jej, dostałem skrzyneczkę.
No to w Depsach X L C idziesz cały czas na lewo i potem do góry.
Tak, to, tak, to wiem, to już jestem, no. A gdzie później, w sensie... Pamiętaj, gdzie są w dwójce, znaczy gdzie jest.
O szkurna. W Łombie generalnie idziesz w prawo, takie kółko jest do
Za jakie grzechy?
Ziom!
zrobienia.
Ale ja... Gdzie ty tam do bomba?
A ja mam dwie główki teraz strzelające. I matka.
I dobra, wchodzę do depsów jeden.
Oj. Ja przez przypadek Biblię zabiłam.
Gdzie wy jesteście już w ogóle?
Ja chciałam
Yy,
Ja
polatać podczas
ja w łomie.
właśnie walczę w bossem w, w jedynce.
zabijania. On Temperance. Dobra, to mogę wziąć.
Dobra, jeden, dawać drugi. A matka, dobra, tu jest, jest matka.
Oj, Polaroida. Dobra.
Mi się zawsze myli, gdzie jest matka, w sensie tak.
Chodź Kina do, do, do Łomba, bo zapomnę za chwilę, gdzie, gdzie, jak się szło do tego
No
Ja jestem już w łąbie.
bossa.
idę, no czekaj.
Na prawo mówisz, tak? W jedynce.
Matka mi się nie śpieszy.
Yy, w Utero yy, jest yy, tak, idziesz w prawo, a potem idziesz do góry cały czas i potem w lewo. I już yy, cię zaprowadzi do bossa. Takie kółko jest po prostu.
Dobrze. Zakręcik.
Zakręcik taki.
Matka, możesz padać troszeczkę szybciej?
A ja miałam Biblię i mi umarła od razu.
Ach.
Na widok Biblii.
Od ciebie robili tego speka. Ale nie, dobry spek jest.
Dobry, dobry.
Matka, no.
Ale bym ci pod tyłek wlazła, Boże.
Niestety główkę Isaaca niechętnie ci zostawiam.
A mi się zrobiła czerwona główka jeszcze w międzyczasie, wiesz?
Czy no, też mi się zrobiła czerwona główka. Co dała kar karta Temperance?
A też to mam.
Yy, spawnuje ci Blood Donation Machine.
Właśnie, no. I tutaj trzeba
No, to, to, to ja
Super.
wywalić to.
zepsułem.
O, mamy tego, pajęczaka tego dziwnego.
A The Devil co daje?
Też mam Devila.
Devil, damage ci zmieni.
Zamienia cię chyba w demona?
Tak, chyba tak.
I masz damage zwiększony?
Tak?
Chyba.
Łukasz, gdzie w tym Utero był boss? W prawo?
Idziesz w prawo, potem cały czas do góry i potem już w lewo.
W prawo, w górę i na lewo.
Dobra, prawo.
Takie kółko jest po prostu.
Okej.
No gdzieś się wsadził z tą mordą. Przybrzydłą.
Dobra.
Zginąłbyś wreszcie, brzydalu.
O, picza.
To ja jeszcze tą torebkę z pigułami dostałam. Bo mam sarki i naprawdę jest mi to potrzebne.
Yy,
Fuck.
To co daje? Range up, dobra, bierzemy. Range up, bierzemy. Telepil Spadation. Niech to mogę wziąć, dobra. Jesteś już w dwójce Wutero?
tak.
Gdzie?
Yy, boss jest, idziesz w prawo do pierwszego pokoju, z którego możesz pójść na górę. I potem już cały czas prosto.
Okej.
Czyli w prawo do pokoju, gdzie masz możliwość pójścia w górę i potem walisz w górę cały czas.
No to... To się przyda.
Boże, nie wy.
Nie, wróć serduszko. Dobra. E, jeszcze raz, Łukasz, gdzie ten w łąbie dwójce?
Idziesz w prawo a do pierwszego pokoju, z którego możesz pójść w górę.
Dobra.
I potem walisz już w górę.
O, ja mam raka, ale nie biorę.
Okay.
I później w lewo, tak?
Kurde, niespodzianka. W łąbie dwójce wylosowała mi się, wylosował mi się It Lives. Nie spodziewałem się go.
No co ty?
No, kurna.
<laughs> Niesamowite.
To jest coś.
No.
Aha, w prawo, w górę, tak? W górę.
Ej, bez sensu, już kurna ćwiartkę hapeków zjechałem w sekundę.
O, też mam The Devil.
No tak, bo te itemy, które nam dropują, to jest generalnie w seedzie wszystko zaszyte. Więc
No.
Tak.
seed to nie jest sam układ pokoi, tylko to
Idziemy, słuchajcie, do chesta, tak?
Tak.
yy, do chesta, tak? Okej.
No ja, no bo już do katedry doszłam. Łukasz, gdzie w katedrze jest boss?
Nie jestem w katedrze, jestem na tym, na
To gdzie w tym, to gdzie w tym łąbie dwójce jest?
To co ja mam teraz czekać?
Aha, w tutaj.
Prawo i do góry.
Dobra, mam.
prawo do pierwszego skrzyżowania i do góry.
O, o dziwo też mam Leaves. Niesamowite. Kto by się spodziewał?
To jest coś.
A, czyli seedy nam działają, mamy to samo.
Choć raz.
No.
Gdzie wy jesteście w ogóle? W którym już?
W łąbie dwójeczce.
W katedrze.
Czyli rozumiem, że wszyscy już pokonaliście matkę.
Tak.
Tak. Ja jej nawet dobrze nie zobaczyłam, muszę ci powiedzieć, wiesz?
Szkurna! Zajebiście.
<clears throat> Ja się muszę przyspieszyć, bo jestem w Cavesach dwójce.
Za dobre itemy mi dają zawsze widzowie.
<laughs> Okej.
Ej, nie, to chyba też zacznę po prostu tak jak wy, jednak szybciej jak tylko można do bossa, bo to w ogóle nie ma sensu.
No super grid, dziękuję. Spadaj ty.
A co, jesteś w katedrze?
Ta.
A gdzie poszłaś?
Do góry.
No to dobrze poszłaś.
Ale byłam już na prawo.
A to, to źle poszłaś.
Okay. Trudno, żeby Magda za pierwszym razem trafiła, dajże spokój.
No właśnie, no czego to ode mnie oczekujesz, proszę ja ciebie.
To się nie zdarza, no proszę cię, Łukaszu.
Dokładnie.
O, to sobie weźmiemy. Nie wiem w sumie po co.
O, i Leaves druga faza. Umrzyjże
Pajęcza.
To od razu ci powiem, że w katedrze walisz do góry.
przypaście. Dobra.
O, ale Kinie dzisiaj dobrze poszło z Nekropolis przynajmniej.
Ta. Chociaż tyle.
A sobie tutaj pójdę do... O. Co tu dają?
Fajnie, że dostałam nie wiadomo czym.
Super.
Dobra, nevermind.
Kopem od matki.
W górę, tak? W katedrze.
Uhuhu.
Tak, walisz w górę i...
Jestem ciekawa, czy to przeżyję. Jakieś życie by mi się przydało.
Spoko, ubiłem matkę w końcu.
O.
Gratulacje.
Dzięki.
To powodzenia dalej.
Jak się z tym czujesz?
Znowu gridu.
Powodzenia w łąbach.
Kurna! Ja pierdzielę.
Ej, ja zaraz zejdę, no po prostu jak... Czym ja obrywam? Co to była karta Hierofant?
Generalnie jesteśmy prosami, ale na przykład nie wiemy, czym dostajemy, więc jest...
Naturalnością. No to jest piękne, nie?
Co to była karta Hierofant?
Dwa serca.
Yy, tak, dwa soul hearty.
To niebieskie.
Zarąbiście. Ej, mam dwa serduszka, nie, nie wierzę po prostu.
Dwa serduszka?
Mnie tu Isaac muci.
Zaraz umrzesz.
Tylko nie dawaj się operować Wojtkowi, on nerki gubi.
Druga faza Isaaca. W sumie nie wiem, po co to mówię.
Jaka druga? Jeszcze pierwszej nie skończyłam.
Ej, poszłam w górę, nie ma bossa.
W prawo.
No w górę i w prawo potem, nie?
No w górę i w prawo i nie ma.
Co ty gadasz? W katedrze?
No, no.
No.
A na pewno jesteś w katedrze? Może to piekło jednak.
No, chyba kojarzę katedrę.
No nie wiem, ty mówisz, że do nieba się nie dostaniesz, tylko do piekła, do garniołka, to może ty w garniołku już siedzisz.
Nie no, jeszcze nie.
No nie wierzę.
Kina, ciepło tam chociaż?
Trzecia kurna faza!
O.
Jeszcze nie, jeszcze nie, już dochodzi.
Hmm.
Już po co ja tu wlazłam? To ja mam bossa w katedrze na dole. Nie wierzę.
A dlaczego?
No co ty gadasz?
Nie wiem.
Magda, ty gdzie miałaś?
Trzecia faza!
Do tej pory miałam wszystko tak jak wy.
Góra i prawo.
Weird.
Aha, poszło do piachu. Cześć!
Super, ja nawet kluczy do chesta nie nazbierałam.
Jak miło nie móc sobie otworzyć wszystkich.
No właśnie, ile masz kluczy?
A jak, ja kluczem pewnie Izaka nie przejdę.
Trzy.
Ja też mam trzy. Boże, co te twoje koty robią?
Słyszałem kota.
No, wcale mnie to nie dziwi.
Audycja jest sponsorowana przez kota.
Może to Uma?
Come on.
Ty lepiej sprawdź.
Futrzak, poczekaj!
<laughs>
<laughs> Czekaj, nagrywam, kurwa.
No, naprawdę.
Jestem ciekawa, kto pierwszy umrze, Isaac czy ja?
Jest, Polyphemusa zebrałem. Kurna, mam teraz taki laser po prostu, że miażdżę.
A ja dalej nie mam bossa.
Gdzie się pierdoło na mnie zespełniłeś?
Dwa monstro, dwa! To jest ustawiane. Coś mi chciał na złość zrobić.
A gdzie jest boss?
Na dół i w prawo idziesz.
Dobrze, jak przeżyję, to pójdę.
Na dół do pierwszego skrzyżowania i w prawo.
No muszę iść się cofnąć po serce.
Dobra, trzymajcie kciuki, Blue Baby.
Ja zejdę, bo ja mam ten. Ja mam tylko cztery serca. Trzy i pół.
Druga faza.
Sorry, no nic na to nie poradzę.
Spoko, to jest urocze.
Nie jest. Możesz się zamknąć?
Fuck yeah, wygrałem!
Super. Gdzie mówiłeś, że jest boss?
Idziesz na dół i jak będzie pokój, z którego możesz pójść w prawo.
Aha, dobra. Boże, dwa bumbery, serio?
Nie wierzę, że to zrobiłam, naprawdę.
Wiesz co? Wysadź sobie tam jak możesz ścianę po prawej. Tam jest y, secret room i przez niego możesz ze skrótem przejść na dół.
Wiem, wiem. Dobra. O! Wysadził mi się sam.
Ja nie wiem, czy mnie czasem do piekła nie wyrzuciło.
No ty nie możesz iść do katedry.
Czy słyszysz anielską muzykę?
Co słyszę?
Anielską muzykę?
<laughs> Serio?
Nie.
Was dwóch?
Same demony tutaj widzę.
No to...
A to Wojtuś, to co zwykle.
A nie jesteś w łąbie?
Czy ściany są czerwone?
Jak się nazywa twój poziom?
Nie, ściany są z czaszkach.
To jest w Szeolu.
To, to jest w Szeolu. W Sheolu.
Aha, bo czyli on nie mógł wejść do katedry, dobra.
A ja mam jedno serce, a nie.
Znaczy do łąba.
I to jest odwaga. Z jednym sercem trzeba mieć jaja, żeby pójść na szatana.
No a jak?
Ja, ja nie miałem wyboru.
On został zmuszony.
<laughs> Mogłeś tego nie mówić, no.
<laughs>
Taką ci Łukasz reklamę tu robi.
Tak.
Ale moje serce jest tak wielkie.
Boże, dwa monstra, serio.
Tak.
Macie jeszcze bombkę.
Od tej pory mianuję cię Gamer Stalowe Jaja Space.
Jolo.
<laughs>
Futrzak!
Co?
Od kiedy mówię do ciebie futrzak?
No właśnie nie wiem, ale tak profilaktycznie zapytałem.
Daj spokój, wszyscy wiedzą, że ty jesteś łysy.
A,
Zależy od której strony. <laughs> Chrup, chrup.
zostało mi pół serduszka.
Nie, nie chcę wiedzieć.
Łyso ci? <laughs>
Nie. Ej, czajcie bazy, że ja zlazłam całą katedrę, jeszcze bossa nie mam?
Ej, ale co ty gadasz ze startowego pokoju na, naprawdę na
Super.
Ja mam, ja mam bossa centralnie w, w dół, na lewo i, i w dół.
górę?
I już się tu przecież tłukę ile w tej katedrze? Już mi szlag zaraz trafi. I słuchajcie, ja sprawdzałam, ja mam...
A Magda, ty miałaś też u góry?
Ja... Co?
Magdę pytam. Magda?
Co?
No Magda miała.
Ty...
U góry i na prawo.
No to tak samo jak ja.
No. A ja, proszę państwa, pół serduszka, jeden soul heart i idę.
A słuchajcie, sprawdzałam wersję Spider Moda i, i mam, mam tą najnowszą, więc nie wiem, o co biega.
Psułaś.
Jak zawsze.
Nie, a, a też jestem ciekaw, aż zerknę sobie ten. Znaczy, jeszcze odnośnie seedów, to najlepiej jest, jak są dziewięciocyfrowe.
No to następnym razem numery telefonów podajemy.
<laughs> Tak, zajebiście.
Yeah.
Ra- randomowych youtuberów.
To, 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 bezpiecz, to bezpieczne.
Tak.
<laughs> Nikt się nie kapnie, o co chodzi.
To zaraz, to może ja do Madzi podam numer.
Który?
A no właśnie, bo masz kilka.
Co mam?
Masz kilka numerów, tak?
Tak.
A ja mam tylko jeden.
No wiesz, jeden dla ciebie, zginęłam.
To ja ci pod... to ja im podam ten, który mam, o.
Dobra. No jak ja mam jeden do Kiny, jeden do Łukasza, jeden do Wojtka, jeden do męża, drugi do mamy, trzeci jeszcze gdzieś tam, no to to wiesz.
Ja wierzę.
To ty do każdego masz oddzielny ten numer?
No a co, nie mogę mieć tego samego. Nie żyję tak w ogóle.
Co?
No zginęłam.
A ja dopiero do Isaaca doszłam, nie?
O, znalazłeś w końcu.
No, ale centralnie, no... Jak zobaczycie sobie u mnie, jaki kawał musiałam iść, żeby go znaleźć, to pierdykniecie.
Dobrze.
Będę starał się oglądnąć i nie pierdyknąć.
O parapet.
Pierdykniesz.
A tu Wojtusiek idzie?
A w miarę, na razie nie umarłem, to jest plus.
Ej, proszę, z
No to super.
No.
jednym hapekiem daję radę.
Nie, no już nie mam jednego H P K.
<laughs>
Już teraz ma pół!
Patrzcie, bez hapeków i napieprza.
<laughs>
Mój chłop, mój chłop. Ma kurwa ten pierdolnięcie.
Dokładnie.
Aha, tych, tych pod spacją nie wymieniamy, tak?
Tak.
Okej.
No ja wymieniłam, nie wiem dlaczego. To znaczy wiem dlaczego, bo...
No oczywiście Magda jak zwykle.
Uuu.
Ona, ona w każdym challenge'u coś spieprzy.
Okej.
Bo jeszcze takiego
Wiem, ale ja go... Ja...
Magda, Magda na pewno, zobaczymy u Magdy, wiesz, jak Magda zasady
challenge'a nie wymyślili, żeby Magda go nie spieprzyła.
Unsub.
czytała, to pewnie już była w Treasure Roomie, kończyła zbierać itemy, już miała połowę wymienione.
No.
Nie, ja go wymieniłam po prostu, bo wiedziałam, że na Isaacu go użyć nie mogę.
No fuck.
No.
No kurwa, więcej tych jebaków leśnych. Isaac, żryj glebę, kurwa.
Żryj gruz.
Dobra, idę do chesta.
Gdzie wy mieliście wcześniej tego bossa?
E, na dół.
W dół i na prawo.
E, tak.
W pierwszym pokoju w ogóle masz po prawej ten secret room, to sobie tam ścianę wysadź, przejdź i tam zostaw tych, tych dwóch bomberów.
Secret room. Dokładnie.
Chociaż znając życie, ono na pewno ma inną mapkę, to wiesz.
No właśnie też tak... tak...
Nie, no szybko się przekonamy, jak zejdzie. Musi iść tak, i tak iść na dół. Jak tam nie będzie dwóch bomberów.
Kina, a ty moją datę urodzenia wpisywałaś zero na początku?
Nie.
No to...
Nie no, a nie wiem.
Okej, to chyba wszystko jasne.
Ale nie, bo jeżeli bym wpisała bez, bez, znaczy jeżeli bym wpisała inaczej niż wy, to bym nie miała całego seeda tak jak wy.
Aha, no to też prawda.
Mam,
A wcześniej
No w sumie.
mam bomberów, tak, mam bomberów w tym.
miałaś takie same jak my, nie?
Ej, leję się z szatanem, on jest ciężki.
No, to wysadzaj prawą tą. Tak, trzyfazowe.
E, tak, są dwie fazy.
Z kopytem.
E, trzy fazy, tak, faktycznie, no. W ostatniej tupie.
No.
Tupaj razem z nami.
No właśnie w to, kurw. Dobra, i gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest Secret Roomu?
E, weszłaś do Secret Roomu?
Po pra- w dół.
Tak.
Na dół.
W dół.
A to w sumie innego wyjścia za bardzo.
Kina, spokojnie, oddychaj.
Wezmę tutaj, nienawidzę chesta.
To, to już mieliśmy raz sytuację przecież, nie Łukasz? Że Kina coś tam się zapowietrzyła, nie? Kina, co ci?
A to, to Łukasz zazwyczaj
A nic, ona nie oddycha.
Tak, tak.
doprowadza mnie do stanu nie, nieoddychania.
Tak, i potem ona jeszcze klnie, że ginie przez niego.
Wiem, że to lubisz.
No a przepraszam bardzo, jak zginęłam, bo się zaczęłam tak śmiać, że nie widziałam nic, to przeze mnie to było,
Ale to prawda, potwierdzam, zginęła przeze mnie. Muszę się tym pochwalić, no.
<laughs>
Nie, zginąłem!
bo, bo on rzucał tym
<laughs>
O.
kluczem w matkę.
No szatanie, zginąłem.
Wiesz, nie chcę nic mówić, no. Bez hapeków, no prędzej czy później musiało do tego dojść, no.
Bu, nie lubię tej gry.
Ja dwa soul hearty i pół serduszka, nie? I dwa monstra.
To dobry set. O, to jesteś na dobrej drodze.
No. Tylko że już opływałem.
A masz stamtąd zejście już na dół do bossa?
Ale nie, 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 nie zabiję go, nie ma opcji.
Też go nie zabiłam. On mnie
Uwierz w
Madzia, ty też
zabił.
siebie.
zginęłaś?
Co? Ja zginęłam, tak.
Czyli teraz tylko ja.
Kina, przy, przyjmij chesta na klatę, taki sucharek.
No.
Kina, wierzymy w ciebie. Virious, w ciebie też.
Dokładnie, przyjmij chesta na chesta.
Za...
Przecież Virious to już zabił.
Kina, zauważ, że najdłużej ze wszystkich nas grasz dzisiaj.
No.
A zawsze to Virious najdłużej gra.
Tak, to, to dzisiaj święto.
Zdetronizowałaś.
Kurczę, dzisiaj nie będzie audio od niego.
<laughs>
Ale powiem wam tylko tyle, jak na pierwszą moją grę w Isaaca i przejście do szatana. To z jednym sercem.
Bardzo ładnie ci poszło. Jesteśmy z ciebie dumni.
Och, mam dwa soul
Przynajmniej ja.
Dzięki.
hearty i, i, i pół serduszka. Na bank rozpieprzaj za...
To było twoje pierwsze granie w Isaaca?
No nie, no nie pierwsze.
<laughs>
Ale jedno
Ale tak po trochu.
Okej, no.
<laughs>
Czekajcie, zaraz sprawdzę na Steamie, ile on tam ma godzin przegrania w tego Isaaca. Okazuje się zaraz, że pięćset.
Tak.
No i pierwsze granie w Isaaca.
Jak na pierwsze to taki Platinum God.
<laughs> Jak u Kiny.
Cicho, bo Kina skupiona.
<laughs>
Kina, odzywasz... A, jest, żyje, żyje.
Je, żyję, żyję.
Ja się nic nie odzywam, żeby jej nie zapowietrzyć.
Mam drugą, mam drugą fazę.
Złapała fazę, dobra.
To ja do drugiej nie doszłam.
Magda, proszę cię. O, zostało mi pół serduszka.
Kina, dasz radę, masz Platinum Goda.
Dasz radę, wierzymy w ciebie. Kółe, łe, łe, cię napędzi.
<laughs> Nie krzywdź jej.
Nie krzywdzę jej, ja jej robię dobrze.
<laughs>
Oj tak. Kamu... Nie, nie, nie. No kurw! Nakierowana była! Gunwo!
Wygrałaś?
Nie.
Cholera.
No nic. Ale taki w miarę challenge.
Nie umiem jeszcze odróżniać, kiedy się cieszysz, a kiedy jesteś zła, ale pracuję
Znaczy
Właśnie to jest,
nad tym.
nie! Ja się cieszę, ale...
to, to jest, musisz, Virious, musisz z nami w Lola pograć, to będziesz wiedział, kiedy ona jest wkurzona, kiedy szczęśliwa.
To, to fakt.
Okej, okej.
To co? Komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane.
Dzięki wam za uwagę, trzymajcie się, cześć.
Pozdrawiam was, no.
Pa, pa.
Był ze mną Virious, była Madzia, Wojtek, cześć.
Pa. Kółe, na koniec.
<laughs> Pa.
Hej.